Cześć, witajcie. Dzisiaj zwiedzam opuszczony dom modelarza. Jest to jedno z tych miejsc, którego historia nie jest znana i której domyślać się można jedynie podczas oglądania znalezionych w nim przedmiotów.
Chciałem wam powiedzieć, że ja w sumie tak nie zwiedzam raczej domów, ale tym razem trafił się taki ciekawy przypadek, więc czemu by nie.
Dom pozostaje opuszczony prawdopodobnie od około 20 lat. Prawdopodobnie też mieszkało w nim starsze małżeństwo, które miało dwóch synów i które zostawiło po sobie mnóstwo przedmiotów codziennego użytku oraz sporo pamiątek z wycieczek, dokumentów i zdjęć sprzed wielu, wielu lat. Mieszkali tutaj prawdopodobnie aż do swojej śmierci, na co wskazuje stan, w jakim opuszczono dom. Ale jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, oglądajcie ten film.
Zacznijmy sobie może z tej strony. Tutaj mamy okna, które są przy ulicy, także nie chcemy ich zwiedzać na razie, <laughs> to znaczy tego pomieszczenia. Jak widzicie, domek jest, to jest taki zwyczajny wiejski domek z czerwonej cegły. Tak on wygląda. Z zewnątrz go nie chcę wam pokazywać mimo wszystko, dlatego że nie dość, że go słabo widać. A niech sobie tutaj stoi i oczekuje. No, pewnie od razu wam się rzuciły w oczy tutaj sprzęty. Obstawiam, że to jest jakiś stary piec. Tak, ewidentnie. Stary piec, książki. Mieszkał tu jakiś starszy pan ewidentnie. Dlatego, że na chwileczkę wszedłem zobaczyć, jak to wygląda. 29 listopada 1995 za cenę 1 złotego kupił sobie pan jakiś bilet. Tak więc głośnik, książki, śrubokręt, który pozwalał zmierzyć, czy w gniazdku płynie prąd. Zapewne bezpieczniki, droga krzyżowa. Jest tu strasznie, strasznie dużo różnych przedmiotów codziennego użytku. Wszystko to jest jednak przebrane przez ludzi, którzy zapewne szukali tutaj drogocennych przedmiotów. Na pewno w oczy rzuciły wam się modele. Mówiłem, że pan był modelarzem, tak więc skleił czołg, skleił helikopter, skleił lotniskowiec. Są to papierowe modele, tekturowe. No niestety, jak widzicie, To wszystko ledwo co się trzyma. Mamy jeszcze tutaj samolot na górze. Nawet. Żelazko, obrazek, płaskorzeźba, być może nawet pasowałoby powiedzieć. Kolejny kredens z taśmami magnetofonowymi Amadeo. Gramatyka języka rosyjskiego. Drugi głośnik. Parę kolejnych obrazków religijnych. Nowy Testament. Co najważniejsze, kalendarz z 2005 roku, więc można sobie wyobrazić, że być może no właśnie w tym roku coś się z osobą tutaj mieszkającą stało. O, tutaj parę zdjęć. Kurczę. Legitymacja szkolna. No, powiem wam, że pan urodził się w 1959 roku. Miał nazwisko, no takie szlacheckie bym powiedział, co najmniej. To jest chyba on z żoną i z dzieckiem. Oczywiście troszeczkę muszę wam zamazać wizerunki, ponieważ nie można wizerunków pokazywać niezamazanych. O, tutaj będzie słabo widać. To być może jego żona i siostra na przykład, czy coś, ciężko powiedzieć. Może koleżanki ze szkoły. Notariusz. Akt notarialny, że 12 roku nieodpłatne zniesienie współwłasności na synów. Ale dlaczego to tutaj zostało? Wygląda na to, że to mieszkanie zostało oddane synom w roku 12. Protokół dziedziczenia. Aha, no tak, czyli po prostu oni odziedziczyli dwóch synów miał. Tutaj ten pan albo ta pani, chyba ten pan. No po prostu wydaje mi się, że pani nie interesowałaby się modelarstwem prawdopodobnie. Tak więc stąd wnioskuję. Teraz wchodzimy do pokoju. Więcej światła. Jednak ta moja pochodnia robi robotę, bo taką nakładkę nałożyłem. Ona oświetla tutaj wszystko. No cóż, odkurzacz, bardzo stary. Ubrania. Widzicie, marynarki, marynarki, kurtki, koszule, męskie ubrania. O, i tutaj miszmasz. Kolejne głośniki.
Tutaj krzyż, Jan Paweł drugi. O, tak go oprę, bo nie chcę ten obrazek stać grzecznie. <laughs> Nokia 1616. O panie. Zabytek. A. Tak było, tak zostawiam. Tu kolejne figurki. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj kolejne dwie. Filmy. Wysłanniczka, Dom Usherów. Powiedzmy, że mógłbym wam opowiedzieć, o czym jest ten film, ale dla dobra tego filmu mojego wam nie opowiem, o czym był ten film. No, co tu się wyrabia, to już nie chcę. No, nie chcę wam mówić, co tu się wyrabia, bo tu jest po prostu bardzo wygimnastykowane kobiety i mężczyźni są na tym filmie i załóżmy po prostu, że nie będziemy tego oglądać nieocenzurowanego, żeby nikomu się nie zrobiło przykro, że nie jest tak wygimnastykowany jak osoby w tym filmie. Nie wiem, czy to dobrze wyjaśniłem, ale generalnie nie oglądajmy tej kasety. Ja ją o tutaj, bo żeby się nie wrzucała właśnie tutaj, nie widzieliście przez to, co się dzieje. Są talerzyki. I jeszcze obrazki takie religijne. Tutaj Jan Paweł. I jeszcze ubrania, sweterki jakieś, kocyki, ręczniki, prześcieradła, pościel generalnie. Na to wygląda. A tutaj byliśmy. Żerandol jest. Muszę prawie na pełnej mocy jechać, jak wam pokazuję w ten sposób tą latarką zamiast panelem. Obraz, kule. Myślę, że to jest takie wymowne dosyć.
Co tutaj się dzieje? Przez ten obraz, który wam się ukazał. Zobaczmy tutaj dalej w takim razie, skoro idziemy. O, tu jest nieład artystyczny. No jak widzicie, po prostu... O! Ciekawe, czy to oni, czy to rodzice jeszcze. Na przykład. Albo ktoś tam z rodziny. No widzicie, mamy raczej męskie ubrania, bym powiedział. Ta latarka mnie oślepia, muszę przyznać. No ciekawie to wygląda. Jakaś kobieta kiedyś tutaj mieszkała, może to był jej pokój, ale nie wiadomo, czy co się z nią stało w zasadzie. Widzicie, faktycznie jej ubrania kobiece. Nawet wydaje się, że jeszcze czuć resztki perfum. Albo jakiegoś płynu, bo kobiety to sobie tam lubią dolewać płynów do prania. Tu niewiele zostało, ale ciekawa jest ta skrzynka. Ciekawa jest ta skrzynka. Tutaj tak samo. Jakieś białe rzeczy. Kufer można by było powiedzieć. Piec kaflowy. Jest cały. Tutaj jest trup? Nie, tu są jakieś śmieci. Nie ma tutaj trupa. No mam nadzieję, że widzicie wszystko doskonale. W zasadzie tutaj chyba można było powiedzieć, że toaletka. Dlatego, że krzesło, ogromne lustro, no i troszeczkę szufladek po boku.
Tutaj jakieś druciki się znajdują, także mam wrażenie, że być może katechizm. Być może po prostu faktycznie ten mężczyzna, który mieszkał, zmarł później od tej kobiety, która tutaj mieszkała. No proszę. Coś tu się rozsypało swego czasu chyba. Aczkolwiek prawda wygląda w ten sposób, że prawie jest kompletna ta kuchnia, bym powiedział. Tutaj kuchenka. Garnki zostały na miejscu. Kwiatki, butelki, kanapa i rok 2005. Także no, to jest dwa razy chyba wystarczy potwierdzić, że w 2005 roku dom został opuszczony przez pierwotnych właścicieli zapewne. Tutaj elektryczne palniki były. Ziemia się, podłoga rozsypuje. Widzicie, to jest... Wszystko raczej zostało niemalże tak, jak by tutaj ktoś jeszcze nie tak dawno temu mieszkał. No nie licząc oczywiście, nie licząc nieporządku. Przedpokój to przedpokój. Widzicie krzyżyk, wieszak, bezpieczniki. Najlepsze jest to, że tutaj działa to. To działa. Ciągle bije ten licznik, bo było widać, że bije. Nie, tu są kilowaty, jest 0, czyli po prostu licznik jest podłączony, ale chyba nic tutaj się nie dzieje, nic więcej nie działa. Czy to jest gniazdko? To jest gniazdko. Być może później sprawdzimy, czy jest prąd. To by było zabawne nawet dosyć. Kalendarz 2004, więc 2004, 2005, po prostu widocznie w tym miejscu znalazł się stary. Widzimy takie ubrania. O, Frania. Dzieci, to jest pralka Frania.
Tak może będzie lepiej widać. No, takie skarby. No cóż, kolejny magazyn sobie pan zrobił. No, nagrywam. No, można by było nagrywać, bo miałem takie przypadki, że nie pykło. Chodzę, chodzę, wymądrzam się. Później ściągam urządzenie z głowy, a tu nic. To jest kolega z Urbex Team Poznań. Także tam pewnie
Cześć, witam.
jakby się ktoś miał zdziwić zaraz. Ten domek po prostu jest tutaj taka droga, że nagle samochód się pojawia, nie słychać go. Także kolega był tutaj już. No i postanowił po prostu mi pomóc i stanąć na czatach, że tak powiem. Wózeczek stary do wożenia dzieci. Być może ci synowie, którzy odziedziczyli po tym starszym panu i starszej pani ten dom tutaj kiedyś w tym wózku byli wożeni. Pana Jezusa mamy kurtki, ubrania, torby, worki. Strasznie świszcze wiatr. Generalnie jako suszarnia to miejsce funkcjonowało, widać. A skoro suszarnia, no to też mamy jeszcze więcej ubrań. O, właśnie jakąś pajęczynę na głowę wyłapałem. Uwielbiam. Elegancko jest. Najfajniej się będzie samochód sprzątać po tej eksploracji. Jak już taki ubabrany po wielu obiektach wejdę. Co ciekawe, patrzcie, znowu góra jest zrobiona z kamienia, takim kamieniem wyłożona. Mnie to zawsze ciekawiło, że to nie legło w gruzach po tym, jak ten dom już stoi opuszczony od lat. Wystawiony na warunki atmosferyczne. Więcej ubrań, więcej ubrań, więcej ubrań. Ale to, co może Wam się spodobać, to kolejne modele. Samolot, helikopter, samolot. Tutaj zapewne krążownik na przykład. No taki duży, pewnie krążownik, pancernik. Nie wiem, może coś w stylu Yamato japońskiego z II wojny światowej. Fajną miał historię ten Yamato, to znaczy trochę śmieszną, tragiczną, polecam. No tutaj kolejne samoloty. Kolejne samoloty, ale właśnie powiem wam, o tutaj książki, być może zeszyty tych synów. Nie, tu są jakieś podręczniki raczej. No tak to wygląda, tak podniosę latarkę do góry, teraz by się wydawało, jakbym światło zaświecił. Lornetka, wanienka dla dzieci, to też fajna sprawa. Kolega, który tutaj był, zwrócił uwagę na jedną fajną rzecz, która się tutaj znajduje. Popatrzcie, to jest część walizy.
I jeżeli się dobrze przypatrzeć, to będziecie tutaj widać napisy i te skrzynie, jak twierdzi kolega, i w zasadzie wcale bym się nie zdziwił.
To też.
I ta skrzynia też jest tu napis.
Też mam.
One mogą być skrzyniami, do których kazali się pakować Niemcy Polakom, kiedy wywozili ich, po prostu wywłaszczali, można powiedzieć, z ich terenów i zsyłali gdziekolwiek, nie wiem, chociażby i do obozów pracy, no nie?
Tak. No mieli 10-15 minut na pakowanie, więc takie torby tylko.
I tak dalej. Tak, dostawali taką torbę, masz spakować, co ci jest potrzebne i out za 10 minut, no nie?
Podpisać, skąd są i tyle.
Tak. I tutaj właśnie jest napisane Józef.
Wieś.
Tak, tutaj jest generalnie wieś. Być może to jest troszeczkę teraz dla was zamazane i tak dalej, no bo niech sobie to tutaj stoi, bo to jest jednak, ja bym już to traktował jako zabytek z tragiczną historią, więc pewnie wam tego nie pokażę. No i tutaj jest, o i tutaj też jest Józef. Tutaj też jest Józef, ale, o wiecie co? To jest ten sam pan. No, tak.
Pytałem się koleżanki o to, wiesz, dlaczego są podpisane. Ona mówi, że miało być tylko jedne dane osoby mieszkające w tym domu. No to tak Niemcy kazali, nie?
No tak. Wiecie co, no to słuchajcie, w sumie to miejsce jest zwiedzone. Oczywiście ciężko się dowiedzieć, kto tutaj mieszkał. W każdym razie wygląda na to, że starsze małżeństwo, kobieta zmarła pewnie pierwsza, mężczyzna dlatego też później <laughs> wykorzystywał jej szafkę, chowając tam jakieś druciki, co jest nawet dosyć zabawne. Wygląda na to, że zmarł w 2005 roku. Wygląda na to, że była to osoba, która nie zgadzają się nazwiska. Wiecie, te co na początku znaleźliśmy na zdjęciach z tymi tutaj z tych skrzyń. Być może to są znajomi, być może te walizki tu były. Ciężko powiedzieć, jaka była ich historia. No, ciężko stwierdzić. W każdym razie obiekt jest zwiedzony w ten sposób. W ten sposób wam powiem. To jest w ogóle album na... O, są tu zdjęcia. Dobra. Jeszcze coś możemy znaleźć ciekawego. Tu nie ma zdjęć, tu coś jest z imprezy. Być może sylwestrowej, bo no ja wam znowu nie mogę dokładnie tych zdjęć pokazywać, no nie? Także kurczę, no strasznie mi przykro, ale nie mogę tego robić.
Nie mogę.
Coś tam kolega znalazł, ale...
O kurczę. Zobacz to. Nie wiem, czy pamiętasz, ale
Tu...
Nie, tego nie pamiętam, ale no.
To był zabarwiacz.
Tutaj mężczyźni, powiem wam, w czapkach wojskowych, naszych polskich. Tak więc być może z przyjęcia do służby, być może synowie, bo było dwóch w czapkach. Być może synowie tego pana, który tutaj mieszkał. Ale to już jedynie wam mogę zreferować, co tutaj się działo na tych zdjęciach. No, w sumie to są jedyne zdjęcia, które tutaj były. Okej, zwiedziliśmy ten obiekt, jedziemy dalej, bo jak widzicie, robi się po prostu ciemno. Słońce w zasadzie to już zaszło, jak widzicie, jest pomarańczowo dosyć. Także dzięki za zwiedzanie tego obiektu, tajemniczego trochę, niewiele się wyjaśniło, ale niech resztę dopowie wam wasza wyobraźnia. To na razie, cześć.
Cześć.
No popatrzcie, świeci ten licznik, no i teraz zgasł. Tak więc coś tu się dzieje <laughs> jeszcze.
Ale dziwię się, że po tylu latach nie zdjęto.
Wiecie co, jest jeszcze jedna rzecz. Woda tutaj działa. <clears throat> No, dziwne te domy czasem są. Dziwne te domy czasem są.